60 minut przed przystąpieniem do czyszczenia należy wyłączyć klimatyzator. Otwórz obudowę klimatyzatora. Wyjmij siatki filtra wstępnego. Przed przystąpieniem do czyszczenia jednostki wewnętrznej zabezpiecz otoczenie przed ewentualnym wydostaniem się pianki Bang Blow poza serwisowaną jednostkę. Nanieś piankę Bang Blow używając zaworu do aplikacji bezpośredniej na lamele parownika w ilości zapewniającej dotarcie do wszystkich lameli. Nanieś piankę Bang Blow używając zaworu z wężykiem do aplikacji kanałowej na wentylator. Zaaplikuj na siatki filtra piankę Bang Blow używając zaworu do aplikacji bezpośredniej, tak aby cała siatka została pokryta pianą, a zabrudzenie zostało usunięte. Odczekaj od 3 do 5 minut i spłucz siatkę filtra wodą. Optymalne efekty usuwania zanieczyszczeń uzyskuje się przy temperaturze roboczej pianki około 20 stopni Celsjusza. Wysuszone siatki zabuduj w klimatyzatorze. Pianka Bang Blow jest preparatem w aerozolu. Zastosowanie pianek do serwisowego czyszczenia klimatyzacji nie wymaga spłukiwania czyszczonych elementów wodą. Zamknij obudowę klimatyzatora, nanieś lusso na obudowę i wyczyść za pomocą miękkiej szmatki. Po zniknięciu piany po około 20 minutach włącz klimatyzator.